Czwartek, czternasty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie, dosyć długie z Księgi Rodzaju, jest rozwiązaniem y, historii o Józefie sprzedanym do Egiptu. Józef daje się rozpoznać swoim braciom, następuje dosyć duże napięcie, bo wydaje się, że, że za to, że go sprzedali do Egiptu, może się zemścić. Jednak Józef ich uspokaja, żeby się nie smucili za bardzo, bo, bo on, on rozumie, że Pan Bóg tak wszystko poukładał, żeby mógł zapobiec klęsce głodu, żeby mógł pomóc ludziom, również swojej rodzinie. Niesamowite jest to w tej historii, że Pan Bóg potrafi pisać, pisać naprawdę na krzywych liniach prostym, prostym pismem, słowem, ale też to, że Józef przerobił sobie w jakimś sensie krzywdę i zrozumiał, że Pan Bóg tak naprawdę jest mocniejszy od krzywdy ludzkiej, którą ludzie mogą zrobić. I piękne też jest to, że, że jego bracia sobie przerobili sprawę z tym, że, że żałują, że rzeczywiście żałują, że, że skrzywdzili swojego brata. Można sobie zadać pytanie, czemu się nie przyznał wcześniej, dlaczego kazał im trwać w niepewności, dlaczego kazał im wrócić się za pierwszym razem, dlaczego ich wystawiał na próbę, że jest w tym sensie jakaś tak zwana pedagogika czasu, nie? Że na wszystko musi przyjść czas, że musi przyjść czas na to, żeby sprawca przyznał się do winy, musi przyjść czas na to, żeby skrzywdzony zrozumiał, że Pan Bóg może z tego wyprowadzić jakieś dobro, że na wszystko musi przyjść czas i nieraz my byśmy chcieli się pospieszyć albo innych pospieszyć, albo odwracamy porządek. Nieraz ci, którzy są sprawcami, tłumaczą ofiarom, że to dla ich dobra zrobili tak czy inaczej. Nie, tutaj sprawa jest dosyć prosta. Ci, którzy skrzywdzili, potrafią powiedzieć przepraszam. Ten, który został skrzywdzony, potrafi zobaczyć Boże plany, a, a wszyscy to doświadczają w pewnym czasie, który odpowiednim czasie, który musi przyjść, zanim się do tego dorośnie. Musimy nauczyć się trochę szacunku do czasu. No, zwłaszcza ludzie młodzi muszą jakby trochę zrozumieć, że to nie jest tak, że, że to, że się chce, to wystarczy, że to człowiek chciałby na siłę, że to wystarczy. Nie, że są pewne sprawy, które naprawdę potrzebują czy wymagają rozwoju czy procesu czasu. Psalmista powtarza w refrenie: wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał, wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. I, i tak naprawdę możemy powiedzieć, ale to przecież nam Pan Bóg cudów nie zdziałał, za naszych czasów się to nie stało. No ale w takim razie dlaczego, dlaczego my mówimy o, o negatywnych rzeczach czy grzechach ludzi, którzy na nas nie wpływają? Dlaczego mówimy, że o, ten biskup zrobił to, czy ten ksiądz zrobił to, ale tobie zrobił nie? To czemu my Czemu powtarzamy złe rzeczy, które są na świecie, a nie powtarzamy dobrych, które zrobił Pan Bóg?
Oczywiście to nie chodzi o to, żeby zło z, y, zamiatać pod dywan, tylko żeby były pewnego rodzaju proporcje. Bo tak naprawdę jest wrażenie, że my ciągle mówimy o złu, ciągle staramy się mówić o tym, jak ludzie są źli, a za mało mówimy o tym, jak nie tylko, że ludzie są dobrzy, ale jak Pan Bóg jest dobry. Za mało jakby o tym się ciągle się za mało mówi, że naprawdę Bóg jest dobry. Bóg tych wiele cudów zrobił w historii, w przeszłości, robił też, robi też w naszej teraźniejszości. Mówmy o tym, opowiadajmy o tym, jak Pan Bóg robi cuda w naszym życiu, jak robi cuda w życiu innym, tak żeby ta proporcja była jakby bardziej zachowana, bo, bo nie da się. No. Wiara się buduje na, na działaniu Boga i słowie Boga, a nie na krytyce ludzi. I wiadomo, że nas może to boleć, może nas denerwować, natomiast to też jest trochę nasza wina. Jeżeli my decydujemy się na to, żeby bardziej się skupiać w życiu na grzechach ludzkich niż na darach i, i cudach Pana Boga. Ewangelia jest zachętą Jezusa do uczniów, żeby iść, żeby szli, żeby głosili. I mówi: uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy, darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. I my tak czytając ten tekst mówimy: Panie Jezu, no ale chciałbym wskrzeszać umarłych, nie potrafię, wypędzać złe duchy, no nie zawsze mi się udaje, no może poza konfesjonałem, oczyszczać trędowatych tym bardziej, czy uzdrawiać chorych, że, że nie potrafię, nie mam tych darów. Chcielibyśmy mieć takie dary, bo, no bo po prostu, bo byśmy pomogli ludziom, ale proszę popatrzeć, wszystkie te, te cechy, o których mówi Jezus, wszystkie te znamiona, one są po to, żeby ludziom było lepiej. Jak jest trędowaty oczyszczony, to jest mu lepiej. Jak chory wyzdrowieje, to jest mu lepiej. Jak jest wypędzony zły duch, to, to temu człowiekowi jest lepiej. Jak umarły znowu żyje, to jest lepiej. To jest po prostu lepiej. Uczniowie mają robić ludziom lepiej. I nawet jeżeli nie mamy takich darów, jak mieli apostołowie, czy nie działamy na innych przestrzeniach, to żebyśmy mieli taką świadomość, żeby robić ludziom lepiej. Że przez nas ludzie mają mieć lepiej. Więc przynajmniej, jeżeli nie mam jakichś takich niesamowitych znaków czy darów, to żebym ludziom nie uprzykrzał życia, żeby przeze mnie ludzie nie mieli gorzej, żeby, żebym po prostu nie wpędzał ludzi w złe duchy, żeby nie powodował ich choroby, nie? Żebym po prostu nie sprawiał, że przyczyniał ich do śmierci, czy po prostu zanieczyszczał ich w jakiś inny sposób, żebyśmy jako chrześcijanie, jako bracia, siostry, czy zwłaszcza jako księża, czy siostry zakonne, no żeby przez nas ludzie nie mieli gorzej. Jesteśmy posłani do drugiego człowieka, żeby zmienić ich życie na lepsze w różnych wymiarach, naprawdę w różnych wymiarach. Żeby mieć takie poczucie, że przez nas ktoś, ktoś ma trochę lepiej. Prośmy Pana Boga i też, też miejmy, miejmy taką świadomość czy pewność, że naprawdę mamy taką łaskę, mamy taki dar na miarę swoich charyzmatów, na miarę swoich możliwości, ale mamy naprawdę taki dar od Chrystusa, żeby przez nas ludziom było lepiej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.